Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj przyszedł czas na ważenie króliczka. No i przyszedł czas na kolejne zważenie króliczka. Dzisiaj mamy tak, 29.
Luty.
Tak, Michasia zważyła z tatą. Ile?
7, 6, 3.
No, czyli wnioskujemy, że się króliczkowi przytyło. No, zobaczymy.
Uuu, to ile przytył?
No, trochę przytył, ale zobaczymy, czy to jest dobrze, czy nie, bo na początku marca i tak jedziemy to do pani weterynarz, to się dowiemy. A teraz idziemy do pokoiku. Tu się coś dzieje. Tu stoi odkurzacz. Tu jest tunel. Tu Michasia ma swoje sprzęty. A jeszcze tego nie schowałaś sobie. Sprzęty. Aha, zabiera się pewnie za... Aha, a tu zobaczcie, w ostatnim vlogu pokazywałam wam te takie LEDowe lampki.
Listki.
To nie są LEDowe? LEDowe? Tak. Na baterię. Tu sobie wisi. Dwie baterie i takie listki. Mnie to przypomina liść brzozy. No ale dobra, no i tak sobie Michasia to tutaj przymocowała. A co tu masz?
Od Tosi dostałam.
Pokaż. No właśnie, ale piękna apaszka. A zobaczcie, jaki to jest motyw.
Myszki i króliczki.
Ty, to jest fajne. Aha, tu jest króliś. A gdzie myszka? Aha, tu jest myszka. No fajna. A taka piękna, wiosenna, no.
Na wiosnę?
Z takimi pomponikami. Ty masz pościel też z takimi, nie?
Tak, ale no jak widać, ciągle pościel się zmienia.
Pomponikami. No właśnie, nie? Dzisiaj co było, Michasia?
I no. Dzisiaj George się zasikał.
Dzisiaj przebierałam pościel kolejny raz po dwóch dniach.
Dwa razy.
Raz pościel i koc na rzutę. I znowu potem drugi raz oblał mi koc. No i to już jest właściwie dzisiaj, tam słychać, kolejne pranie. Dzisiaj już dwa prania mi poszły.
Bo ja dzisiaj ogólnie rano tak, bo ja się tak śpię i później tak patrzę, co ktoś tutaj chodzi, to George i później patrzę, on tam się zasikał.
Czyli on już rano cię zaatakował. On uwielbia łóżko Michasi i jak wskakuje na to łóżko, to czasami mu się zdarza, bo nie zawsze, że wiecie, zrobi tam <clears throat> siku.
No.
No.
A bobki to bobki.
No ale cóż, po króliczku trzeba posprzątać. My wiemy, że króliki tak mają.
No.
Staramy się, żeby nie wchodził. Jeżeli wskakuje na łóżko, troszeczkę sobie na nim pobędzie i wtedy już go kładziemy na podłogę, żeby się nie zsiusiał.
Podłogę?
Dobra, to Michasiu, wracaj sobie do kolorowania, a ja biorę się dalej.
Okej.
A jeszcze wam króliczka pokażę. Idziemy do króliczka. Zobaczcie, wyszalał się w tunelach, na łóżku, w klatce. I zobaczcie, co on teraz robi. Normalnie ma odlota. Tu ma swoje takie ulubione miejsce pod oknem, przy kaloryferze.
Normalnie łapki wyciągnięte. Widać, że jest mu dobrze tu. Patrzcie, jak już obgryzł swój domek. Ale on ma takie fazy, słuchajcie, że on tak biega, biega i nagle bęc i leży sobie. To się dzieje tak nagle, w sekundzie. No, odpoczywa sobie i za chwilę, nawet nie wiemy kiedy, już będzie już na łóżku, już będzie tu, już będzie na domku. No i klatka. Dobra. O, widzicie już. <laughs> Ale fajnie to wygląda. No śpi sobie, śpi. Witajcie w mojej łazience. Ostatnio na Instagramie, na Instastories zadałam Wam pytanie, zrobiłam taką ankietę na ten temat, czyli którą maseczkę mam jako pierwszą przetestować. Są to maseczki do włosów w formie takiej płachty, którą się nakłada. Nigdy jeszcze nie miałam czegoś takiego, nie widziałam, nie używałam. No i sama nie byłam pewna, którą przetestować jako pierwszą. Z tego Instastory, z tej ankiety wyszło, że wybraliście maseczkę w kolorze niebieskim. Jest to maseczka, która zawiera olej kokosowy. No i ta maseczka do włosów, właściwie taka maska, jest specjalnie do włosów, przeznaczona do włosów suchych. Ja mam włosy suche, zniszczone i <clears throat> także idealnie pasuje. Olej jojoba i olej kokosowy, keratyna i co jeszcze? I Q10. No, dobra. Ciekawa jestem tylko, czy ta maseczka będzie taka typowo biała, tak? Do nakładania taki czepek. Czy ona będzie miała, nie wiem czy to widać, taką formę, taki wzór donatów. Fajnie by było, nie? Byłoby coś fajnego. Dobra, no to idę przetestować. Zaraz się Wam pokażę w mojej maseczce. Albo czekajcie, zrobimy otwarcie. <gasps> Jest! Pierwszy zapach. Zgadza się, to jest kokos. A drugie, zaraz Wam pokażę. Są donaty. <laughs> Ale ekstra zabawa. Dobra, zaraz wracam. No i oto tak się prezentuje w tej maseczce. Przyznajcie, że bardzo śmiesznie. To jest taka forma, taki czepek, który nakładamy. Tam w środku, otwieramy to i tam w środku jest taki balsam, taką ma konsystencję balsamu. No i nakładamy to na głowę. Troszeczkę tam rozprowadzamy też w włosach tę maskę, tak, bo ona jest w różnych tam miejscach, wiecie. I tu z tyłu jest taki plaster, który się po prostu, którym się zaciąga tę maseczkę. Ale mankament tej maseczki już jest pierwszy, który od razu mogę Wam podać na żywo. Ona po prostu, wiecie, te donaty farbują. Ja mam całe ręce z tej farby, więc podejrzewam, że No trochę to jest taki chyba bardziej tandet. Zobaczymy, <laughs> co się stanie za 15-20 minut, kiedy zdejmę maseczkę. Mam nadzieję, że z moimi włosami będzie wszystko w porządku. Dobra, to ja w takim razie na 20 minut znikam. Moje 20, wasza sekunda. Pojawię się tutaj i powiem Wam po spłukaniu, jaki efekt odczuwam. Dobra, to na razie. I wracam do Was ponownie. Maseczka zmyta, ale powiem Wam szczerze, nie jestem z niej zadowolona. Moje włosy są szorstkie, takie sztywne. Także <clears throat> była niezła zabawa, kolorowo, joke'owo, ale jednak zostanę przy swoich sprawdzonych maseczkach do włosów. No ale czasami warto coś spróbować, żeby się przekonać, czy nam służy, czy też nie. To na razie. I jeszcze coś. Bardzo serdecznie Wam chciałam podziękować za udział w mojej ankiecie, za to, że głosowaliście. Także wiem, że mogę na Was liczyć, jakby były kiedyś jeszcze jakieś ankiety, a na pewno takie zrobię, bo widzę, że moi widzowie są w stanie mi pomóc. To na razie. No i na potwierdzenie spójrzcie, to jest moje Insta Stories. 27 lutego, którą maseczkę wybrać? Wybraliście kokosową. O, jeszcze raz. Kokosowa 65%, arganowa 35%.
A my właśnie, słuchajcie, jedziemy do sklepu.
Nie, jeszcze zatankować musimy.
Aha, no.
Bo już mam końcówkę.
Zatankować, ale w ogóle, słuchajcie, to jedziemy do sklepu zrobić no, zakupy, nie wiadomo.
Zapasy.
Ale zapasy, słuchajcie, zrobić, bo tak naprawdę myśmy się zastanawiali, tak wczoraj, możesz jechać.
Mogę jechać czy rozmawiać?
Zastanawialiśmy się z Marzeną i wyszliśmy z założenia, że my praktycznie wszystko kupujemy na bieżąco. Jakby się nagle okazało, że czegoś brakuje w sklepie,
Albo że są zamknięte, no teraz w niedzielę często zamknięte sklepy, tylko no...
no ale wiecie, różnie się mówi, nie? Co się nie mówi, ja tam nie będę w szczegóły wchodził, w każdym razie robimy zapasy.
Przepraszam, to jadę najpierw na stację.
No idź na stację, nie musisz przepraszać.
<laughs> Nie no, przerywam ci wiesz, wypowiedzi to.
Cóż za kurtuazja i uprzejmości. O, patrz jak ten jedzie.
Kultura, a pan nie używa świateł, no.
A, bo on jedzie Mercedesem.
Ja nie mogę, ja od
Mercedesy nie muszą używać światła ani BMW.
razu mam takie...
Dobra, w każdym razie... Ale patrz, teraz też nie użył. A, dobra.
Czy jest konsekwentny?
Dobra, burak i koniec. W każdym razie, słuchajcie...
Dobra. O, tu jest ten nasz...
Tak, tu jest nasz specjalistyczny.
Dobra, ale...
W każdym razie my, słuchajcie, jedziemy na zakupy kupić takie produkty z długim terminem ważności.
Czyli...
Czyli na przykład jakieś makarony, jakieś kasze, ryż na przykład, chociaż ja tego nie lubię, <clears throat> mleko.
Nie lubisz ryżu?
Nie, wiem, no wiadomo, jakby nie było co jeść, to jem ryż, nie?
No ale w gołąbkach jest ryż.
No ale wiesz, no, szklanka ryżu, sześć szklanek mięsa. Dalej, jakieś konserwy warto sobie na pewno też kupić. Bo wiecie, no, ja już osobiście pamiętam czas, jak byłem jeszcze dzieckiem, to babcia miała taki zwyczaj robienia zapasów, nie? To takie niekiedy były te hasła, że coś tam ten teges i nagle, słuchajcie, wszyscy wszystko wykupują.
Ale bo to jest po prostu takie potem, to jest taka psychologia tłumu, jak to mówią, wiesz?
Ale wiesz co, bo w dzisiejszych czasach tak naprawdę ludzie zapasów żywności na dłuższy okres nie mają.
No bo po co? Po co gdzieś to sobie upychać po szafach, po lodówce?
A właśnie. No i nagle się okaże, że przez 2, 3, 4 dni nie ma dostaw i jest co? Problem.
To przeżyją, po 4 dniach kupią. No to co się ma, to chyba...
Dobra, w każdym razie my jedziemy na zakupy i co kupimy, to wam potem w domu pokażemy.
To wam... No właśnie, co Marek kupił w tych swoich zapasach?
I oto
Zakupy, zobaczcie, co sobie kupiłam.
zakupy. A Michaśka kupiła kota.
Jego kotka.
To królik będzie zazdrosny, ale...
I chusteczki.
Nie.
Ale to są kwiatki.
No tak, ale tu jest kot ewidentnie.
Dobra, pakujemy się, bo pada deszcz.
Dobra, o, mój ulubiony sok pomidorowy, pikantny.
Ja też wzięłam chusteczki, mam teraz taki delikatny katar.
No to są twoje zapasy, sok?
Nie, sok jest na teraz. Zapasy? No nie wiem, czy zapasy to nazwać zapasami.
Nie. Słuchajcie, 3 masła, bo były w promocji. Kup 3, zapłać mniej, jak to w Biedronie.
Tak, 3 masła w promocji. Mleko w promocji.
<laughs> Też w promocji.
12 razy
Ale nigdy żeśmy 12, jak kupisz 12, to masz wtedy, ale wiecie, 12 aż trzeba kupić, żeby była promocja.
No ale mleko może stać w temperaturze pokojowej, więc nic takiego nie ma.
No, makarony też były w promocji z tej pastani. One są dobre. Jak kupisz 2, to za ten drugi właśnie płacisz taniej. Znaczy za tańszy masz w promocji.
Mhm.
No tutaj jakieś takie konserwy Marek kupił.
konserwy, jajka
Ja ciebie pokazuję, ty.
Ale ja nie lubię tego, wiesz? Kukurydza akurat też była w promocji, kup 2.
Matko, to ci ty z samej promocji korzysta.
<laughs> No naprawdę, fajnie, no.
Promocje na zaprocenie.
No i dobra, bo mi wszystko moknie.
Dobra, słuchajcie, jeszcze teraz idziemy po siano do królika.
i pelet.
Pelet jest kupiony przecież.
A,
I może w końcu kupimy ten... O, światło nastało.
pasik, o, światełka.
Paśnik drewniany, także widzimy się później w domu. I oto bracia sadownicy od Michaśki wybór. No i oczywiście mój stary sok pomidorowy z Lidla. I właśnie, słuchaliśmy waszych rad. Pisaliście w komentarzu pod ostatnim filmikiem, gdzie pokazywałem, co je królik. No i tam niektóre rzeczy to absolutnie, żeby nie jadł. No i uwaga. Werselaga, czy jak się to tam zwie, kupiliśmy. Oczywiście trzeba było przesypać, bo to musi iść do komórki z racji tego, że dużo opakowania, to nie wiem, gdzie go trzymać. I tak to wygląda i powiem wam, że nawet... Moment.
Teraz myślałam, że były nawet dobre.
No ale jak to fajnie pachnie, ty.
Tak? No to może ci posmakuje, Marek.
Tu, może tak? Nie wiem, coś... O, tak, o, teraz to dopiero widać.
Ale co tu jest? To jest marchewka chyba to, nie?
Ale wiesz co, tu nawet orzechy, patrz!
Ale nie, no to widać nawet.
Nie, to nie jest orzech. Tak, jakiś zmiażdżony orzech.
Tu, a smakuje mu to?
No on już to wchłonął. Dostał na próbę.
Aha.
Słuchajcie, dostał na spróbowanie, no i wiecie. Od razu wcięte. A tu Marzenka nową zabawkę sobie kupiła.
Ale to, nie, to tak bardzo szeleści.
No to chyba takie ma być, nie wiem.
I w ogóle on jest ciemny w środku.
To kosztowało 30 zł ten tunel.
Ej, widzicie mnie?
I powiem wam, że jest bardzo fajny, bo jest taki sztywny rura.
Uuu.
A ten stary, co on tam przegryzł, to on taka...
Bo to jest takie materiałowe bardziej, taki, no.
No.
Materiałek, no.
I uwaga, jeszcze jedna rzecz, mianowicie wreszcie drewniany paśnik kupiliśmy.
No ale ja nie wiem gdzie go, bo on w klatce może być za ciasno.
Znaczy ja nie wiem, jak go w ogóle postawić teraz, bo w sklepie było on, wiecie, w takiej pozycji, to było zapakowane, nie szło tego otworzyć.
No dobra, ale wyobrażaliśmy sobie, że będzie duży.
Ale właśnie o tak, coś takiego mi chodziło.
Albo damy to poza klatką, a w klatce zostawimy ten, który ma teraz wiszący, a to jak sobie będzie wychodził, to będzie, nie?
Myślisz?
No bo to będzie miał chyba ciasno. Chyba żeby to i tutaj dać tą miskę.
No też tak myślałem właśnie.
Wykombinujemy coś i zobaczycie na pewno, jak to... Chyba że wy macie jakieś rady. Co z tym paśnikiem, bo do...
Jak ustawić to? Czy na zewnątrz, czy w klatce? Znaczy powinien mieć sobie to w klatce, żeby miał ciągły dostęp, a na zewnątrz to jest bez sensu.
Tak, no i przy kuwecie, nie?
No właśnie.
Tak jak widzowie zresztą pisali, nam się to sprawdza, to jest racja.
Słuchajcie, ja wracam w końcu do tych moich LEDów, o których wam
A właśnie.
opowiadałem na ostatnim filmie na koniec. Uwaga, uwaga. Ale wiecie, to jest taki badziew, nie? Nie czarujmy się, za 7 zł. Ja to kupiłem właściwie po to, żeby...
Kupiłeś w tym Action. Mhm.
Ja to, słuchajcie, kupiłem po to, żeby pokazać wam, jak to wygląda, nie? No i poniekąd ja lubię takie pierdółki, ale to nie będzie tu na wieczność, bo efekt jest średni. Ale popatrzcie na to. Bierzecie, musicie sobie włączyć do USB jednego. Cyk, niebieskie. No, takie przełączanie, wiecie co to, nie?
Uuu.
Uwaga, drugie. Cyk. I teraz jak weźmiecie...
Uuu. Ty, ja może światło zgaszę.
Wow, i popatrzcie, to podświetlenie, jaki bajer, nie?
Wow.
Normalnie cała wieś szaleje.
Ty, a można zmienić kolory tam?
Można.
Nie, pokaż.
No proszę, tu wezmę kolor. Taki, bo jak żeby była różnica, damy jakiś taki...
Aha.
O, jest czerwony teraz.
No to może różowy, czerwony. Gdzie kolor? Aha, tu. A co znaczy speed, że co prędkość?
No jeszcze możesz, widzisz, że jeszcze natężenie jest.
To ja chcę największe natężenie.
O, widzisz, takie możesz mieć. Ło, trochę takie jak w amerykańskim filmie.
Ej, fajne to.
No taki bajer, nie? Szału to nie robi, ale...
Taka zabawka. Ja wam powiem, że Marek w ogóle on lubuje się w oświetleniach, takich jakichś, no właśnie, elektronicznych.
No właśnie. Słuchajcie, bo na pewno znacie pokój Michaśki. To był mój pomysł, żeby nam te różne lampki dać i to fajnie wygląda, nie? Tak ożywia pokój. A u nas jest tak smutno, nie ma kolorów.
No bo wiesz co, pokój dziecka to jest trochę chyba inaczej wygląda, nie?
Tak? A wiesz, że ja mam taki pomysł, że jak będziemy kiedyś, no nie, że remontować pokój, ale może go odświeżać, to takie lampki tam dam.
Jakie?
Kolorowe.
Gdzie? Tam już nie ma miejsca. Słuchajcie, na suficie to jest chyba 5 punktów, które oświetlają mieszkanie. Do tego jest nad telewizorem. Do tego jeszcze jest nad oknem.
I oto, słuchajcie, światełko, o którym Marzena mówiła.
Wiecie, to jest takie przerobione, znaczy przerobione. To też jest ta żarówka Philipsa, tylko ona jest w taki sposób zamontowana, bo były dwie w zestawie i nie wiadomo było, co z nią zrobić. No więc tak ją sobie zamontowałem i uwaga, tak to świeci, no.
Właśnie zaniosłam tunel. Królik już siedzi w tunelu. Chyba mu się spodoba.
No i teraz znowu o tym tunelu, no. Znaczy króliku.
Dobra, dziękujemy za oglądanie vloga. Zapraszamy koniecznie łapkę w górę, piszcie komentarze.
Zostawcie łapkę w górę, komentujcie.
Wiecie.
Piszcie po pierwsze, czy lubicie jakieś światełka w mieszkaniu, jakieś takie, wiecie, pierdółki, gadżeciki. Ja lubię.
Potąd. I czy, co z tym paśnikiem?
Ty, znalazłem siwego włosa na ręce.
Może macie pomysł? A to nie pierwszy i w ogóle ja dziękujemy za wszystkie komentarze, które piszecie dotyczące wszystkiego, bo nie tylko chodzi o królika, ale różne piszecie komentarze.
Nie ostatni.
Za to, że w ogóle piszecie, że jesteście aktywni. Bardzo dziękujemy. Czytamy i staramy się odpowiadać. No i dziękujemy za oglądanie vloga.
Dobra, to na razie.
To na razie.
Pa, ale mamy boskie tło.
Godzina 20:43.
Sobota.
A ja idę do montowania. Do pracy.
No to papa, Marzenka.
Pa!